Horoskop miłosny na kwiecień. Waga. Kobieta. 5 kielichów. Dawna miłość znów może powrócić i złamać ci serce. Pamiętaj, żeby drugi raz nie wchodzić do tej samej rzeki. Dlatego odpraw smutki jak najdalej i zacznij zapraszać nowe do swojego życia. Mężczyzna. Diabeł. Seks, zdrada oraz inne namiętności mogą wisieć w powietrzu. Jeśli jesteś singlem, nie powinieneś się nudzić, ale ostrożniej dobieraj towarzystwo. Będąc w związku, może być trudniej dotrzymać wierności. Skorpion. Kobieta. 6 buław. Zdobywaj, wygrywaj i pokaż innym, kto tu rządzi. Królowa jest tylko jedna. W partnerstwie wyjdzie na twoje, a jeśli jesteś singielką, ktoś, kto wydawał ci się niedostępny, zacznie ci jeść z ręki. Mężczyzna. 9 kielichów. Czas poważnie pomyśleć o związku, partnerstwie, a nawet o rodzinie, gdyż przekonasz się, ile siły może w niej tkwić. W stałych związkach wzmocnienie relacji. Single zatęsknią za stabilnością. Strzelec. Kobieta. Paź denarów. Ktoś wyjątkowy pojawi się w twoim życiu, zatem nie przegap szansy na szczęście i nie wmawiaj sobie, że to niemożliwe. W stałych związkach niespodzianka, prezent, a nawet dziecko. Mężczyzna. Cesarzowa. Mierz wysoko, a na twojej drodze pojawi się wyjątkowa kobieta. Piękna, mądra i wspaniała. Zadbaj o swój wygląd i wizerunek, by móc dotrzymać jej kroku. W stałych relacjach możliwe dzieci.
Jeśli chcesz poznać swoją miłosną prognozę na cały miesiąc, wyślij SMS o treści razem, kropka, twoja data urodzenia pod numer 73 212.